Już trzeciego grudnia w Apex Legends dostaniemy szansę na zdobycie nowych, darmowych pakietów Apex. To jest to, na co fani bardzo długo czekali, więc zostaw łapkę w górę i startujemy! Do tej pory w Apex Legends mogliśmy levelować nasze konto do maksymalnego setnego poziomu. Powyżej tego poziomu nie mieliśmy już szans na darmowe pakiety Apex, z których to wypadają tak bardzo pożądane elementy kosmetyczne w tej grze. Ale to wszystko zmieni się już trzeciego grudnia za sprawą nowej aktualizacji, która podniesie maksymalny poziom konta aż do pięćsetnego oraz zmieni trochę częstotliwość otrzymywania pakietów Apex za każdy kolejny poziom. Od teraz gracze będą mogli zdobyć aż sto dziewięćdziesiąt dziewięć pakietów Apex na drodze od pierwszego do pięćsetnego poziomu ich konta. Wcześniej maksymalnie mogliśmy zdobyć tylko czterdzieści pięć pakietów, ponieważ powyżej setnego levelu nie dostawaliśmy już żadnych kolejnych pakietów. I teraz od poziomu drugiego do dwudziestego będziemy dostawali pakiet co każdy poziom, od dwudziestego drugiego aż do trzysetnego jeden pakiet co dwa poziomy, a od trzysta piątego do pięćsetnego jeden pakiet co pięć poziomów. To właśnie daje wspomniane wcześniej sto dziewięćdziesiąt dziewięć pakietów. Po każdym awansie wciąż będzie przyznawana nagroda w postaci sześciuset żetonów legend. Do tego co każde sto poziomów, czyli na setnym, dwusetnym, trzysetnym, czterysetnym i na ostatnim pięćsetnym poziomie, każdy otrzyma zawieszkę do broni, żeby podkreślić poziom, na którym się w tym momencie znajdujecie. Do pakietów Apex dodane zostanie również trzydzieści sześć nowych zawieszek do broni. Zawieszki do broni cieszą się dużą popularnością, a jest mały wybór ich w grze. Ja je bardzo lubię i bardzo lubię przyozdobić swoją ulubioną broń jedną z tych zawieszek, także to jest bardzo fajna rzecz i bardzo będę polował na te zawieszki w pakietach. Mam nadzieję, że szybko mi one wypadną. Jako że do tej pory za zdobycie setnego levelu mogliśmy zdobyć czterdzieści pięć pakietów Apex, a w nowym systemie za zdobycie setnego levelu będzie to pięćdziesiąt dziewięć pakietów Apex, każdy gracz, który ma konto na setnym poziomie, dostanie od razu trzeciego grudnia wyrównanie, czyli czternaście pakietów Apex. Na początku wszyscy myśleli, że ci, którzy mają wyższe levele kont, którzy mają trzysetny, czterysetny level, dostaną od razu wszystkie pakiety, ale nie. Każdy, który ma setny lub wyższy poziom konta w Apex Legends, od trzeciego grudnia będzie miał setny level i będzie mógł zdobywać kolejne levele w drodze do pięćsetnego levelu Apex. Tak właśnie wyglądają zmiany, które wejdą do Apex Legends już we wtorek trzeciego grudnia. Ja ich bardzo oczekuję, bo będzie kolejna motywacja do tego, żeby grać jak najwięcej w tą rewelacyjną grę. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie, czy to jest coś, co przyciągnie was z powrotem do Apex Legends, czy będziecie wbijać pięćsetny level, czy będziecie rozpakowywać najnowsze paczki. Jestem bardzo ciekawy waszej opinii, także czekam na komentarze na dole. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, dziękuję, że oglądałeś i do zobaczenia następnym razem. Cześć!